Witam miłośników ognia i ciepła, kominków. No, chciałem pokazać dzisiaj kominek, który nie działa, który jest po prostu utrapieniem. On tu już był w tym domu. Ja w tym kominku palcem na razie nic nie, nie kiwałem, nic nie naprawiałem. Wiem tylko tyle, że jak go odpalałem, to po czterech godzinach, czy tam po pięciu godzinach grzania na płaszczu, tutaj nad płaszczu, na tym, na tej górze pojawiało się czterdzieści stopni, czyli można powiedzieć <laughs> niedziałający kominek. To po prostu nie ma szans tym nagrzać. Pokażę po prostu, jak się będzie temperatura podnosić. No, załadowałem go drewnem. Odpalę go po prostu tam. Jest przygotowane wszystko. Potem wrzucę już kamerę na telefon, na statyw i będę pokazywał. No na razie jest tutaj bardzo niska temperatura, bo to jest w części domu, której nie używamy. Jakieś dwanaście stopni. No, zobaczymy, czy ten załadunek drewna do, czy ile, ile podniesie do góry. No, odpaliłem go, zobaczymy, czy się rozpali. Wrzuciłem telefon na statyw. Co mogę powiedzieć o tym? Jest to po prostu wkład kominkowy, który ktoś usadził po prostu w cegłach i, i stwierdził, że będzie grzało. Bardziej to służy jako ozdoba niż środek do grzania. Ładna szyba i nic więcej. Gadałem też z moim nauczycielem od zduństwa, co z tym zrobić w ogóle, jak jeszcze byłem podczas kursu. Czy to, to się nadaje tylko do wyrzucenia i <clears throat> no, z początku, z początku myślałem, że po prostu wkład jest po prostu bezużyteczny. No, tylko stwierdził, że nie, po prostu mam to przerobić zgodnie ze, ze swoją wiedzą i to będzie działało, działać będzie. Po prostu jako wkład jest ok, tylko po prostu reszta jest spierniczona.
No i jak będę miał czas, to po prostu go rozbiorę całego i go przerobię tak, żeby tą temperaturę odzyskać, nie wypuszczać do komina. Bo od początku jak debatowaliśmy na ten temat tego kominka, dlaczego, co tu jest po problemem, no to jak otwarłem komin, no to już wiedziałem, gdzie jest problem. Komin dobrze wyczyszczony po prostu ogniem, wysoką temperaturą. Po prostu cała temperatura idzie do komina. Zobaczymy, do ile podniesie temperaturę. Na razie się jeszcze jakoś rozpala, zobaczymy. Dla mnie to jest kominek to kompletnie bezużyteczny. Mebel, stojący mebel jak na razie. Palenie w nim drewnem to jest po prostu ból serca, że no, produkuje popiół, popiół i światło. Nic więcej ten kominek nie robi. Może dam kamerę bliżej. Tak, to jest taki kominek, żeby w lato można było w nim palić. Jak na, do, na dworze pada deszcz, to tutaj zrobić sobie przy piwie, usiąść i popatrz, jak się ogień pali. Na pewno się z-, nic się nie będzie przegrzewał. Dobra, wyłączymy na razie, zobaczymy za chwilę, jak temperatura, czy będzie się w ogóle podnosić. Było tam u góry. Mogę pokazać jeszcze. Nawet osiemnaście. <laughs> Pewnie w jakimś innym miejscu jest dwanaście, gdzieś było. Powiedzmy, że to jest jedenaście i pół. Wygląda to tak na razie. No zobaczymy za chwilę, jak się temperatura będzie podnosić. Podejrzewam, że jeszcze będę dokładał do niego, żeby tam jakieś czterdzieści stopni osiągnąć. Gdzieś po pięciu minutach palenia można powiedzieć, że jest bardzo spokojny ogień. Spokojnie się pali. Nie tak jak u mnie w rakietówce, <laughs> gdzie tam jest po prostu szaleństwo. Tu jest spokój. Spokojny ogień. Relaks. Kompletny relaks. No dobra, w środku tam jakaś temperatura idzie do góry. <laughs> Zobaczymy gdzieś po piętnastu minutach, co, jakie będą efekty. No, po około pięciu minutach tu u góry jest bez zmian. Mniej więcej. Nie chce mi się szukać, czy tam gdzieś pół cent, pół stopnia jest cieplej, czy nie. Ale mogę powiedzieć, że szyba zaczyna grzać. O, szyba, tak. Powoli coś tu czuję, odczuwam jakąś temperaturę wyższą niż otoczenie. I podejrzewam, że tak to, tak to będzie do końca. To, co pamiętam, jak go ostatni raz odpalałem. Produkcja światła i popiołu. Tu akurat mogę jeszcze dopowiedzieć, że spalam sosnę. Oj, daję radę. Nie strzela, nie pryska, nie kopci. Można jeszcze porównać z moimi pozostałymi piecami tutaj w tym domu. Bo jakby nie było, to jest kolejny. Choć bezużyteczny, ale jest. No to wizerunkowo efekt ognia ma najlepszy, bo ma ogromną szybę, robi wrażenie. I na tym to pozostaje, tylko wrażenie. Tu jest dziesięć stopni. Teraz będę musiał chyba albo się grubiej ubrać, bo tutaj albo bliżej się przysunę do tego, do tej szyby. Nie wiem, ile minęło teraz znów czasu. Nie sprawdzałem na zegarku. No, jeden stopień poszedł do góry. Dobra, jest. Jest sukces. Ja rozumiem, jakby poszło z dwudziestu na dwadzieścia jeden. To dmuchając na to, to, to ja tutaj to podgrzewam chyba. Oddychając na to. Można się rozkoszować widokiem ognia, ale temperatury to musicie <laughs> uwierzyć, tutaj nie ma. Na flocie oczywiście jest mało. W środku jest, w środku jest jakaś temperatura. Tam jest stuwa. Zobaczymy na wylocie tam tego powietrza. No tu jest dwadzieścia siedem. No, taki dmucha delikatnym powietrzem, ciepłym.
Podejrzewam, że w tym pomieszczeniu nie nagrzeje. Tu nie będzie, będzie szans. Tutaj to zostanie temperatura po spaleniu tego wszystkiego taka, jaka była. I gdzie ja spalając w kuchennym tą ilość drewna, co tutaj nałożyłem, to na kilka godzin palenia, bo tam gdzieś takie dwa klocki wkładam na, na jeden raz, niż one się spalą, potem dokładam drugi raz, bo tam jest też wąskie palenisko i bardzo wysokie. To mam naprawdę na długo do palenia. I tam to jest odczuwalne, tam ten piec grzeje. No tak jak już pokazywałem na różnych swoich filmach te temperatury zewnętrzne tamtego pieca. No ale tu przynajmniej mogę na ogień popatrzeć. Ładny ogień. Sprawdzę potem, ile już czasu minęło. Pół godziny palenia. Piękny ogień, piękny. Choćbym to widział na ekranie monitora. A temperatury trzynaście, bok piętnaście niecałe, jedenaście, czyli wiecie, na początku było tyle. Dobrze wyizolowane. Góra nawet nie wiem. O, jest piętnaście, szesnaście, trzydzieści. Gdzie już można powiedzieć, że pali się pełną mocą. sto pięćdziesiąt. W tym pokoju się na pewno ani po temperatura nie podniesie. Odczuwalnie nic nie będzie to tutaj. Ale trzeba przyznać, ładnie się pali. To tak. Efekt jest. Sam jestem pod wrażeniem. No to on trochę kopci. Coś tam wylatuje z dymu. Trochę. Nie wiem, czy to widzicie. Ten trochę tak. No to takim ogniem, jak teraz on się pali, to on kopci. Tak jak byłem teraz na dworze, co pokazałem, to on troszkę tam przykapca.
Delikatnie kopci, ale kopci. Gdzie przy takim płomieniu to powinno spalać wszystko. No i zapalono górę i tak już wszystko podpalił od dołu. Mogę pokazać już na zrzut temperatury. Jak już tu jesteśmy. O, mamy dwadzieścia jeden. Tu mamy cztery dychy. Tu podejrzewam, że nie będzie nic. siedemnaście. No ale już teraz spokojny ogień to już nie jest, już trochę szaleje. Tylko tak jak mówię, już tam delikatny dymek idzie z góry. Z komina. <clears throat> No i jak teraz tu siedzę, to tak czuję już ciepło. To już teraz grzeje. No ale podejrzewam, że bok, bok, no podniósł o pięć stopni mniej więcej.
Cześć, tu Kacek z farmy. Romek pozwolił mi się wciąć na chwilę do swojego filmu i powiedzieć, co ja myślę na temat tego kominka. Co ja myślę? No ja pamiętam moje pierwsze wrażenie, kiedy zobaczyłam ten kominek w momencie, kiedy pierwszy raz przestąpiłam próg tego pokoju. No i muszę powiedzieć, że wrażenie było bardzo duże i bardzo pozytywne. Zwróciłam uwagę na to, że ten kominek się tutaj bardzo dobrze komponuje. Sprawia wrażenie, jak gdyby był tu od zawsze i jak gdyby pasuje do tego pokoju. On oczywiście, tak jak Romek mówił, on nie daje za dużo ciepła fizycznego, natomiast daje bardzo duże ciepło psychiczne, że patrzy się na ten kominek i od razu się człowiekowi cieplej robi. Tak na sercu. Więc ja ze swojego punktu widzenia mogę powiedzieć tylko tyle, że kominek jest super, jest piękny. Bardzo dobrze komponuje się z tym wnętrzem. Myślę, że to będzie bardzo dobre rozwiązanie na lato, ponieważ jest to pokój letni, więc zimą i tak tutaj nie przebywamy. A latem będzie naprawdę przyjemnie posiedzieć w jakieś takie właśnie deszczowe, zimne dni. I dopiero wtedy tak naprawdę docenimy całe jego piękno i jakby funkcjonalność. Także to tyle jak gdyby z mojej strony. A jestem ciekawa, co wy o tym myślicie.
No, godzinę, godzinę podniósł jakieś pięć, pięć sześć stopni.
siedem. To jest bliżej komina. To już jest dwadzieścia. Ale to jest przy samym piecu. No tak jak dalej gdzieś mierzę na pokoju, to jakieś sześć, sześć stopni podniósł w, w czasie godziny. No to można już nazwać, że to już jest tak bliżej końca palenia niż początku. No z wylotu jest tak było przedtem, co sprawdzałem. sześćdziesiąt, no jest sześćdziesiąt, no. Około sześćdziesiąt. Po prostu wylot jest za blisko komina, podłączony od razu do komina. Nie próbowali, ten, który to zbudował, nie próbował ani odzyskiwać tego, tej temperatury. I to jest efekt. No i podejrzewam, że on będzie izolowany. Że on tutaj nic, że tu jest czternaście. A było jedenaście na samym początku. piętnaście, czyli cztery stopnie podniósł. <clears throat> Chyba że takie wkłady kominkowe są oryginalnie wyizolowane z boków. To też tak może być, nie wiem. Nie mam pojęcia, jak jest oryginalnie. Ja wiem, jak się buduje z cegły. Bez wkładów. Nie orientowałem się w tej kwestii. No, będzie trzeba kończyć już ten, ten filmik, bo o, jest czterdzieści. Sukces. Po przeszło godzinie. Gdzie był prawie załadowany pod, pod sufit. Tu udało mi się uzyskać rekord czterdzieści stopni. Tylko że jak mówię, ja tutaj nie palę w tym piecu, bo tą ilość, co tu została spalona, to <clears throat> paląc kuchennym to mam na pół dnia. A przynajmniej na jakieś trzy godziny. Tylko my na kuchennym używamy to jako slow cooker. Powolne gotowanie potraw. Tak, herbatę jak parzymy, to też w ten sam sposób. Z dużej, duż, zupełnie lepszy smak. Inaczej smakuje. Nie jak z mikrofalówki.
Dobra, to kończymy ten filmik. Zyskaliśmy rekord czterdzieści dwa stopnie, czterdzieści trzy. Tam, co ja pamiętam, było jakieś czterdzieści coś tam, tam już nie pamiętam dokładnie tam było, tylko pamiętam, że było czterdzieści, a co tam było dalej, to już byłem w szoku, że palę, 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 a tutaj jakieś biedne czterdzieści. No i pozdrawiam z dopalającym się żarem. No i zapraszam do oglądania i no i nara.